Siemaneczko, tym razem już chyba nikogo nie zaskoczę, ale ponownie wracamy do Frostpunka drugiego. Tym razem jakby zdajemy władzę nad wichrowym wrzosowiskiem, jakby całkowicie się wyzbywamy kontroli, przekazujemy ją naszej frakcji Niezłomni, no i zobaczymy, jak popchnie to fabułę do przodu. Mamy siedemset trzydziesty siódmy tydzień rozgrywki. <clears throat> Czy na pewno chcę przekazać kontrolę frakcji Niezłomni? Czy na pewno Niezłomni mają od teraz rządzić kolonią Wichrowe Wrzosowisko? Jeśli przekażesz im władzę, zmiana panujących tam warunków będzie niemożliwa. Spoko. Generalnie kwestię wichrowego wrzosowiska mieliśmy już ogarniętą. Kolonia stała się samowystarczalna, całkowicie niezależna od nas. No i osiągnięto dzięki temu przekazaniu jedność. Wrogowie pośród nas zostali unicestwieni. Jest, jesteśmy teraz jednością, bez brutalnych podżegaczy, którzy mogliby zaburzyć ten okropny, okropiony krwią monolit. Miasto nie upadnie. No to fajnie, dobrze wiedzieć, słuchajcie, że miasto nie upadnie. Klikamy dalej. Nasz koniec. Droga wygnania. O proszę, zobaczcie. Można, można by rzec, że ten odcinek będzie prawdopodobnie wyjątkowo krótki, bo jest to odcinek y, chyba kończący y, fabułę Frostpunka drugiego. Czymże jest miasto, jeśli nie bezdenną otchłanią chciwości? Ci ludzie błagają nieustannie każdego dnia i każdej minuty, wyciągając lepkie od miodu i tłuste od mięsa dłonie po więcej. Co za zuchwałość. A kiedy przyszli do ciebie pełni pychy i roszczeń, stawiając żądania swojemu miastu, jak można było cię winić za danie im absolutnego minimum? Rzuciliśmy im ochłapy, jeśli tak bardzo chcą zbudować miasto, niech to zrobią. Jeśli im się nie uda, to wyłącznie ich wina. Odniosłeś sukces i słusznie wygnałeś swojego przeciwnika. No i zobaczmy, czy po kliknięciu miasto przetrwało, czy zakończymy tutaj już naszą rozgrywkę. Kolejna cutscenka. Miasto nie upadło. No i co? I czy zobaczymy napisy końcowe? To by było dosyć zabawne, że zakończyłem odcinek w takim momencie. Stanąłem po stronie frakcji pielgrzymi i wygnałem frakcję niezłomni. Nowy Londyn staje się uduchowionym miastem. Wszyscy, podąża, wszyscy podążają drogą. A jaką drogą? Jeszcze nie wiemy jaką drogą, tak? Wsparłem frakcję niezłomni w trakcie rozgrywki, okej.
dwa tysiące osiemdziesiąt dzieci urodzonych w przymusowych małżeństwach, siedem tysięcy czterysta siedem było świadkami publicznej <laughs> egzekucji. O, życie. Czyli patrząc na to, że teraz pojawia nam się tutaj już tło fabularne, można powiedzieć, że w formie pisemnej zasilono Winterhome, ok, tak jak chcieli pielgrzymi, że w opisówce teraz mamy cały, cały postęp naszej rozgrywki opisany. A może musiałeś działać, bo inaczej by miasto upadło. Liczba postronnych ofiar w wojnie domowej trzysta. Bardzo mało. osiem uszkodzonych ulic, dzielnic też mi się wydaje, że jest niedużo. siedem tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć osób z frakcji niezłomnych w drodze do kolonii. dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt pięć deportowanych siłą, dwieście dziewięćdziesiąt poległych w walce. Warunki w kolonii ciężkie, ich nowy dom walczy o przetrwanie. Nie wydaje mi się, żeby było tak ciężko. Tam naprawdę mieli duży zapas surowców. A może? To mi się kojarzy od razu z Marvelem, a może? No tak jak ten serial. What if? Co jeśli? Zmuszona do wzięcia udziału w próbie widzenia matka. Aha. No, bardzo, bardzo fajnie tutaj jedenastki pracują, wiecie, pracują takimi doznaniami, przemyśleniami gracza, stawianiem mu niekoniecznie łatwych decyzji, ale przede wszystkim jasno i wyraźnie wskazują im konsekwencje albo wręcz wyrzucają graczowi dokładnie, z czym wiązała się jego decyzja. I to jest całkiem fajne, przyznam. Taki, wiecie, taki liść trochę na ryj, że grając w grę, nasza decyzja ma na coś bardzo duży wpływ. I z automatu od razu się dowiadujemy. Jeżeli, jeżeli na przykład decydujemy się na egzekucję jakiejś tam grupy osób, nie wiem, czy to jakichś buntowników, no to potem się na przykład dowiadujemy, że w, w, tam była duża grupa rodziców, nie? I teraz te dzieci trafiają do domu dziecka, albo że czy, czy odetniemy dopływ do żywności, bo, bo miasto zmaga się z dużym głodem, a później się okazuje, że na przykład, nie wiem, dzieci w szkole umierają z głodu, albo pracownicy w zakładach umierają z głodu, bo mieli zbyt małe racje żywnościowe, ale całe miasto dzięki temu jakoś funkcjonuje. Natomiast duża część osób przez taką decyzję zmarła.
Więc jedenastki wyrzucają nam te wszystkie konsekwencje naszych działań prosto na tacy przed, przed, no, na tacy przed naszą buzię, jeszcze obrazując to albo w formie właśnie jakiegoś wideo, przerywnika, wstawki, albo w formie, w formie pisemnej. To akurat niekoniecznie mi się podoba, chociaż fajnie, bo człowiek ma się okazję zapoznać i przeczytać, ale z drugiej strony jakby wprowadzili tutaj inną narrację, na przykład w formie cutscenki słownej, takiej wypowiedzianej przez aktora, czy wypowiedzianej, no po prostu wypowiedzianej przez grę, no to też nabierałoby to troszeczkę innego brzmienia, bo to jak my coś przeczytamy i zinterpretujemy, jak to odbierzemy, to jest nasza indywidualna sprawa. Każdy gracz to odbierze inaczej, natomiast jakby twórca przedstawił jakąś formę narracji, no to już nie odbierzemy jej inaczej. Nie za bardzo mamy takie pole manewru. Dobra, słuchajcie, no, okazuje się, że to był ostatni odcinek z serii Zagrajmy we Frostpunka drugiego. Teraz na następny strzał, na następny ogień prawdopodobnie wezmę sobie Cyberpunka, ale dopiero w momencie, będą się pojawiać te materiały pewnie za jakiś czas, ale będę ogrywał dopiero tą wersję dwa kropka trzy, jak ona się już pojawi. Czekam, jak Redzi wypuszczą dwa kropka trzy aktualizację. Jestem ciekaw, co się zmieni, bo ta ostatnia aktualizacja miała bardzo dużo zmian. Bardzo dużo zmian, które wpływały na gameplay i być może jak ta również będzie miała jakiś znaczący wpływ na gameplay, to nagram całą rozgrywkę Cyberpunka podstawki oraz Phantom Liberty, które osobiście uważam fabularnie za genialne gry. Ja rzadko, rzadko ogrywam jakiekolwiek tytuły nowe, ale tutaj jeżeli chodzi o Redów, pomimo tego, że nie grałem w Wiedźmina jeszcze, zobaczymy, może się to zmieni, to Cyberpunka przeszedłem dwa razy podstawkę i raz dodatek. No, dzięki, słuchajcie, za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę. A jeśli nie, to dajcie upust swojej frustracji w komentarzach. Może macie tutaj jakieś do mnie mm, sugestie, zastrzeżenia. Komentarze są wasze. Dzięki za oglądanie. Cześć!